I kolejne rzeczy, które zmieniły się w Ustce, które powstały od czasu, kiedy żeśmy tutaj zamieszkali, to jest na przykład ten przystanek kolejowy, ta linia kolejowa, która została praktycznie odnowiona, oraz sieć trakcyjna, której tutaj nigdy nie było. Tak ona wygląda. A tutaj mamy zupełnie nowy przystanek kolejowy. Jest on tam i on obsługuje tą część Ustki, nazywa się Ustka Uroczysko. Jak widzimy, tutaj może zatrzymać się dosyć długi skład, dlatego że tutaj ta rampa taka przystankowa się ciągnie dosyć daleko. To właśnie ten przystanek obsługuje jakby naszą część osiedla, na której ja mieszkam. No jest to właśnie bardzo korzystne, bardzo korzystna zmiana. Tu jeżdżą pociągi Polregio. Tam jest też staw upiorów w tamtym kierunku. A ja chciałem Wam pokazać coś jeszcze. Tu mamy piękną nową ścieżkę, która prowadzi aż do plaży zachodniej. I tu jest taka informacja, których w Ustce jest więcej, ale tu zacytujemy. Ciąg pieszo-rowerowy, to jest właśnie ten ciąg pieszo-rowerowy, jest ścieżka dla rowerów, jest ścieżka dla pieszych, jest to bardzo ładnie zrobione na terenie lasu, od ulicy Kościelniaka do drogi Brukowej wzdłuż plaży zachodniej w Ustce. Powstał dzięki turystom i kuracjuszom, którzy uiszczają opłatę uzdrowiskową. Dziękujemy. No teraz przejdźmy się tędy. Ja troszeczkę to skomentuję. Chodzi o to, że bardzo dużo inwestycji w Polsce, jeżeli powstaje, no to po prostu właściwie, jeżeli powstaje ze środków mieszkańców, czy jak tutaj z opłaty, no to właściwie nikt o tym nie wie. To po prostu powstaje chodnik i już. Jeżeli coś powstaje z udziałem środków unijnych, no to jest zaraz tablica, taki jest obowiązek, takie jest rozporządzenie, zaraz o tym bliżej powiem, że musi być taka informacja, że to powstało przy współudziale środków unijnych. Ja dzisiaj dzwoniłem do ministerstwa i się pytałem, Jaki ten udział środków unijnych zgodnie z tym rozporządzeniem musi być? Czy jest określona jego minimalna lub minimalna granica? To znaczy, i zadałem konkretne pytanie. Jeżeli inwestycja jest warta 10 milionów, jeżeli Unia Europejska dołożyłaby do tego złotówkę, to czy musi być o tym informacja? Otrzymamy jednoznaczną odpowiedź, że tak. Dobrze, ale gdybym ja, jako Maciek Bienert, dołożył tego 5 złotych, czy będę musiał być wymieniony jako też osoba, która dołożyła się do tej inwestycji? Otrzymałem informację, że takiego obowiązku nie ma, bo takiego rozporządzenia nie ma, że jest tylko rozporządzenie, jeśli chodzi o środki unijne Unii Europejskiej. Problem w tym jest taki, że bardzo dobrze, że my tych środków korzystamy, że te środki są. Ale jest jakaś część społeczeństwa, no, która nie do końca rozumie, jak te finanse funkcjonują i na przykład wyobrażają sobie ci ludzie, że te środki unijne, no to teraz właśnie sfinansowały tą inwestycję w ogóle lub w jakiejś dużej części. No i że są to środki unijne, która to jakoś mistyczna Unia Europejska nam przyznaje. W oderwaniu od tego, że załóżmy po prostu, że żeby tam było napisane jasno na tej tablicy, że są to środki unijne, które w takim, w takim stopniu przyczyniły się do sfinansowania tej inwestycji, a po drugie, że ta Unia Europejska to nie jest jakaś mistyczna Unia, tylko są też nasze pieniądze, bo przepływy w Unii Europejskiej wyglądają tak, że my właściwie, gdybyśmy na tym wyszli nawet bez straty na zero, no to byłoby to pozytywny scenariusz. I że to jest tak naprawdę nie są pieniądze żadnej Unii Europejskiej, tylko nasze pieniądze, no byłoby to bardziej zrozumiale. Chodziło o to, żeby to właśnie po prostu wybrzmiało, bo tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś tutaj przyjedzie, na przykład tutaj przyjeżdżają ludzie z Niemiec i pokazują, mówią, ale piękna droga, i pokazują, tak, ale myśmy to za niemieckie pieniądze, bo proszę bardzo, tu jest znaczek Unii. Nie rozumiejąc kompletnie, na jakim poziomie to było finansowane, no i tego, jak finansowana jest Unia Europejska, że <laughs> Unia Europejska to jest ten 1% dochodu narodowego brutto. I wcale nie są to, <laughs> no z tego się nie da dużo po prostu zrobić. No, z 1% naprawdę nie da się wiele zrobić. Są to, no a wrażenie jest takie przez tę tablicę, wrażenie jest takie, jakby po prostu nic dzięki Unii nie powstawało. Dlatego, że no, to wszystko, co powstaje w Polsce, no to po prostu powstaje z funduszy prywatnych, z funduszy gminnych. No i to nie jest opisane po prostu, że to powstaje z funduszy gminnych, ale jeżeli już nawet tego przysłowiowego grosza dołożyła Unia Europejska, czy dołożyła w sensie takim, że to tak myśmy za to zapłacili, czyli tutaj nikt nam do tego nie dołożył, No to rzeczywiście to wprowadza pewien taki no, chaos myślowy i pewnych ludzi w błąd. Bo tak jak powiedziałem, no oczywiście ja jakoś tam dobrze oszacowuję ludzi, ale no, uważam, że większość ludzi tego nie rozumie, że nawet ja spotkałem się ludzi, którzy pracują w jakichś placówkach, które zajmują się rozdysponowywaniem tych funduszy unijnych, oni mówią, Unia Europejska daje kasę. Oni naprawdę autentycznie wierzą, że to są jakieś pieniądze za darmo i że ktoś nam je daje dobrowolnie, jako dobroczyńca. No przecież to są <laughs> dosłownie nasze pieniądze, które my wpłacamy i te fundusze po prostu no, służą nam. I dobrze byłoby, żeby na tych tablicach właśnie to wybrzmiało w jakiś inny sposób, że Unia Europejska, fundusze Unii Europejskiej, do których my też się dokładamy, które też są nasze, sfinansowały tę inwestycję na przykład w 50, 40, 30, 80%. Byłoby to wtedy jaśniejsze, nie wprowadzałoby to takiego chaosu. A my sobie dalej idziemy tym traktem, bo jest on po prostu naprawdę przyzwoicie zrobiony, ładnie zrobiony. No i prowadzi właściwie aż do plaży. Zobaczcie, jak tutaj jest ten taki wąwozik, jak to pięknie tutaj wygląda. Naprawdę świetnie można tutaj spędzić czas. No i tyle moich refleksji, jeśli chodzi o te tablice oznakowujące inwestycje. Pozdrowienia.